Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, jestem astrologiem. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania astrologicznej prognozy na wrzesień. Tym razem więcej uwagi poświęcę naszym krajowym sprawom, ale na początek, co się dzieje na niebie we wrześniu. Do połowy miesiąca jakichś bardzo ważnych wydarzeń, istotnych właściwie nie ma. osiemnastego września Pluton wychodzi z ruchu wstecznego w ruch postępowy. Dość długo, parę miesięcy Pluton znajdował się w ruchu wstecznym w Koziorożcu. Uważa się, że jak planeta cofa się, czyli tak jak to miało miejsce wcześniej, a dotyczy to Plutona w Koziorożcu, to oznaczało taki regres pewnych zmian i transformacji, którą to planeta przynosi. Więc teraz jak się ruszy, to znaczy, że się bardzo mocno przyspieszy sytuacja, przyspieszą się zmiany, które Pluton w Koziorożcu zapowiada, czyli zmiany dotyczące właściwie całego systemu politycznego świata, tego jak wyglądają struktury demokratyczne, banki, instytucje, władza, komisje, demokracja, to wszystko Pluton w Koziorożcu dalej będzie kontynuował. dziewiętnastego, czyli chwilę potem, mamy do czynienia z drugą odsłoną niezwykle ważnej kwadratury Urana do Plutona. Kwadratura ta ma aż siedem odsłon i pierwszy raz miała miejsce w czerwcu, teraz po raz drugi i jeszcze będzie w roku dwa tysiące trzynastym dwa razy, w dwa tysiące czternastym dwa razy i w dwa tysiące piętnastym na wiosnę po raz siódmy ostatni. Kwadratura tych dwóch planet na pewno nie przynosi, nie, nie niesie dla świata jakiejś takiego zapowiedzi spokoju, stabilizacji, takiego powrotu do, nie wiem, bezpiecznego status quo, które znamy wcześniej. Czyli mówiąc najogólniej, musimy o jednej rzeczy jakby wiedzieć. Powrotu do starych, dobrych czasów już nie będzie. Ci, którzy liczą na to, że po tym okresie zawirowań, kryzysów, tego światowego, światowego kryzysu z dwa tysiące ósmego roku, że potem znowu wszystko wróci do normy, do stabilizacji, to się bardzo, bardzo mylimy, dlatego że nie będzie powrotu do tego, co było. Nie będzie powrotu do tego, co znamy z dawnych, dobrych czasów. Więc musimy się liczyć z tym, że wchodzimy w okres, wieloletni okres ciągle powtarzających się w różnych wstrząsów, kryzysów, zmian i transformacji, których cała masa będzie miała miejsce. Czyli nie będzie spokoju, nie będzie czegoś takiego jak spokój, tak, że mamy spokojny, taki fajny znowu czas jakiejś stabilizacji. Nie będzie już stabilizacji. Wkraczamy w okres wieloletni, dwudziesto-, trzydziesto-, może pięćdziesięcioletni okres ciągłych procesów zmian. I y, ta kwadratura Urana z Plutonem o tym mówi niewątpliwie. Jak, na, na co będzie miała wpływ? Przede wszystkim na całkowitą niestabilność tego, co my jakby odczuwamy jako Coś, co znamy, czyli systemów demokratycznych, tego, co rozumiemy pod pojęciem państwa, systemów emerytalnych, opieki społecznej, to wszystko się rozlatuje na naszych oczach. I ta kwadratura o tym niewątpliwie mówi. Z takich bardziej bieżących wydarzeń, końcówka września zapowiada się bardzo nerwowo, bardzo gorąco, bardzo dynamicznie i bardzo niespokojnie. Na pełni Księżyca trzydziestego września znajdzie się ona, Księżyc w koniunkcji z Uranem, czyli zarazem w takiej linii utworzy się Księżyc, Uran, po drugiej stronie Słońce i na górze Pluton, czyli półkrzyż. Półkrzyż, bardzo mocny układ, bardzo nerwowy. Między dwudziestym piątym września a powiedzmy drugim, trzecim października pogoda będzie bardzo niespokojna. Czeka nas cała masa kataklizmów, dramatycznych wydarzeń pogodowych. Po dość spokojnym w sumie wrześniu i ta pogoda tutaj raczej może wydawać się bardzo miła i fajna, a tutaj nagle nastąpi jakieś dramatyczne załamanie, które w wielu miejscach na świecie, również w Polsce, może przynieść potężne zawirowania. Natomiast co z Polską? Bo tutaj w naszym horoskopie zaczyna się dziać dużo ważnych rzeczy, niestety niekoniecznie łatwych. Właściwie możemy powiedzieć sobie tak, zbliżamy się do chyba jednego z najtrudniejszych momentów w historii Polski w skali ostatnich dziesięciu, no może nawet i piętnastu lat. Te, te zapowiedzi kryzysu, jakichś takich ciągłych lęków związanych z tym, w pewnym sensie mają już uzasadnienie. Do tej pory to było tylko takie bicie piany, takie straszenie. Tym razem rzeczywiście czekają nas trudne chwile. Ale bez przesady, nie są to jakieś rzeczy, sytuacje, które by oznaczały jakąś katastrofę. No, bez przesady. Tego już na pewno nie będzie. Co takiego się dzieje w horoskopie Polski, co każe nam ten, te, ten, te, ten stan jakby opisywać w kategoriach takich, takich dosyć dużych, dramatycznych zmian. Mianowicie dotyczy, dotyczy to w zasadzie wszystko okresu jesieni, październik, listopad, ale już we wrześniu pierwsze symptomy będą zauważalne. Mianowicie na dół horoskopu Polski, dół w horoskopie to miejsce zwane jest imum coeli, czyli dół nieba, miejsce odpowiedzialne za poczucie bezpieczeństwa, stabilność, równowagę, yy, za wszystko to, co jest związane z jakąś taką stabilnością. Yy, W horoskopie państwa odpowiada za, za porządek społeczny, za lud, za jakby, jakby takie najbardziej pierwotne, podstawowe fundamenty społeczne. I teraz przez to miejsce będzie wędrować Saturn, planeta Saturn, która w astrologii symbolizuje przeciwności, problemy, trudności, kryzysy, cierpienie, pracę, trud, reformy.
A zarazem tenże Saturn znajdzie się w opozycji do Słońca, które mamy wysoko w horoskopie Polski, więc Saturn będzie przechodził przez dół horoskopu i zarazem będzie, zarazem będzie w opozycji do Słońca, które jest na górze, więc mamy podwójnie taki trudny, twardy, kryzysowy układ. E, możemy zadać sobie pytanie, a jak było poprzednio? Cykle, cykl Saturna wynosi około dwadzieścia dziewięć lat, czyli poprzednio, poprzednio Saturn znajdował się w opozycji do Słońca i przechodził przez dół horoskopu Polski w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy. Oczywiście doskonale kojarzymy ten okres jako czas stanu wojennego. Właściwie to był ten okres schyłkowy stanu wojennego, ale to, co było charakterystyczne wtedy, to totalna stagnacja, że właściwie, właściwie P R L, ten system ekonomiczny, właściwie następował jakby taki główny moment upadku. To był czas, kiedy pamiętamy sankcje Stanów Zjednoczonych Reagana wobec, wobec władzy komunistycznej w Polsce, więc, więc jakby upadała gospodarka, upadał, upadał system komunistyczny. Wtedy był ten naj, jakby moment, w którym wyglądało na to, że to już się zaczyna walić. Podobnie poprzednio Saturn znajdował się na dole w horoskopie Polski w latach pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery, czyli końcowy okres stalinizmu w Polsce, czyli tej gospodarki, gospodarki takiej budowy tych wielkich budów socjalizmu, wielkich inwestycji, które doprowadziły praktycznie kraj do, do pewnego rodzaju takiej autarki i, i no bezsensowności zupełnej gospodarczej. I teraz będziemy mieli jakby powtórkę. Oczywiście nie ma takiej analogii, że zawsze oznacza to samo. W tym przypadku oznacza to dla nas kilkumiesięczny okres rzeczywiście kryzysu, więc musimy się liczyć z tym, że wyniki gospodarcze będą gorsze, że, będzie, że będziemy mieli do czynienia ze spadkiem ekonomicznym, że wyniki finansowe, wskaźniki finansowe będą złe, ale jedna rzecz jest pewna. Nie będzie recesji, nie będzie czegoś, co, czym nam straszą wszyscy. Nie będzie załamania złotego. Horoskop złotego jest bardzo stabilny, wręcz można by powiedzieć, że całkiem nieźle ta sytuacja złotego wygląda, zresztą to widać. Złoty się umacniał bardzo mocno ostatnio, zresztą to też nie było takie do końca dobre. Rating polskiego długu też rósł, czyli generalnie ten Saturn, on nie musi przynieść czegoś złego w takim sensie dosłownym, bo Saturn w astrologii symbolizuje również reformy, zmiany, naprawy, modernizację, więc Saturn pra- prawdopodobnie pomoże zrobić to, czego się boją władze obecne. Obecny rząd, który kunktatorsko bardzo się boi podejmować ryzykownych decyzji, żeby tylko czasem się nie narazić. Otóż będzie musiał podejmować takie decyzje, o czym świadczy horoskop rządu Tuska z Plutonem na ascendencie, czyli on jest skazany na bardzo modernizacyjne procesy. Tu nie ma wyjścia. Saturn przechodzący przez dół horoskopu wymusi ważne, strategiczne działania, które po prostu nie pozostawiają nam złudzeń. Muszą być zmiany.
Co jeszcze ważnego? Mianowicie w dalszym okresie, czyli w latach dwa tysiące trzynastym, będziemy mieli do czynienia generalnie z pewnego rodzaju stagnacją. Nie jakimś załamaniem, ale stagnacją. Kryzys generalnie odchodzi, jeżeli chodzi o Polskę, gdzieś jesienią dwa tysiące czternastego, jeszcze będziemy o tym wspominać. Co na giełdzie? To niestety nie najlepszy okres, chociaż sam wrzesień jeszcze może nie jest taki zły, natomiast yy, szykuje się ciężka jesień na, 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 na rynkach finansowych, na, na giełdzie. To będzie, to będzie raczej kiepski okres, spadki są możliwe, nawet może i panika. Październik, listopad, ten okres jesienny generalnie zapowiada się kiepsko. Dopiero potem od jesieni, od listopada, drugiej połowy listopada możemy liczyć na wzrosty. Dziękuję i zapraszam ponownie za miesiąc.